dwunastego października tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku to właśnie wtedy powstało Lego. Założycielem firmy był Ole Kirk Christiansen. Niestety nie ma go na naszym świecie już od dosyć dawna, gdyż zmarł jedenastego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku. Co ciekawe, Lego w początkowych latach swojego istnienia produkowało między innymi drewniane zabawki. Czy wiedzieliście, że przedsiębiorstwo nie od początku swojego istnienia nazywało się Lego? Nazwę tą przyjęło w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku. Lego nie produkowało zabawek z tworzywa sztucznego od razu. Zaczęło je produkować w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku. Pierwsze i proste minifigurki zaczęły się pojawiać w zestawach już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym roku. A figurki, które są niezmienione pod względem konstrukcyjnym aż do teraz, są od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego. W trakcie swojego istnienia Lego zmieniało też co jakiś czas logo.
W
Tutaj mamy logo z lat tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt trzy do tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć. Z kolei to logo występowało od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego do siedemnastego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego. Tego samego dnia Lego zmieniło swoje logo na te, co znamy do dzisiaj, czyli te. A na przykład ten oto zestaw z Lego Castle pochodzi z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, więc swoje lata już ma. A wy chcielibyście mieć taki zestaw w swojej kolekcji? A największy zestaw Lego wydany w całej historii jest to mapa świata. Zestaw składa się z jedenastu tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu pięciu elementów. Numer katalogowy to trzy jeden dwa zero trzy i jest zalecany dla osób, które ukończyły osiemnasty rok życia. Zestaw ma sto cztery centymetry szerokości. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodoba. Jeśli tak, możecie zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. A ja się już z Wami żegnam. Życzę Wam miłego dnia. Trzymajcie się. Cześć!